ESL kierowany przez czyste zło. Potężny błąd Ultimate'a IEM Katowice 2025 oficjalnie rozpoczęty. Zostaw koniecznie łapkę w górę, a my lecimy. Na samym starcie warto się odnieść do tego, czemu ESL to samo zło. Z tego powodu, że tak powiedział Thorin, który to właśnie powiedział, że ESL są jakby w posiadaniu samych złych ludzi, samego zła, jakiego możecie sobie tylko wyobrazić. W związku z czym jest to dosyć mocne oskarżenie przez dosyć mocną osobę, bo umówmy się, Thorin jako analizator, jako osoba, która jest często we sporcie spotykana, ma raz, że dużą markę, no jaka nie wiadomo, ale marka ma na pewno dużą. Tak czy siak warto sobie powiedzieć o tym, że jest dosyć szanowaną i uważaną za dosyć prawdomówną osobę w świecie e-sportu. W związku z czym on rzucający takimi określeniami, takimi kwestiami, no to jest naprawdę coś dosyć, dosyć grubego. Co więcej, powiedział on, że PGL, myślę, że kojarzycie, jest jakby prowadzone przez lunatyków, których mózg jakby został zabrany przez jakąś chorobę, w związku z czym w sensie został zniszczony przez jakąś chorobę. W związku z czym jakby dosyć, dosyć ciekawie powiedział naokoło tego również, że StarLadder też jest jakby częścią ESL, co też się zgadza. W związku z czym w dużym skrócie pojechał o praktycznie wszystkich organizatorach majorów, czy jakieś to turnieje. Wiadomo, gdzieś tam zostawił jeszcze IEMA, czy inne tego typu organizacje, ale oni też są dosyć powiązani. W związku z czym Thorin dosyć ostro. Zobaczymy, czy coś z tego większego wyniknie, czy ktoś się będzie odzywał, czy ktoś kogoś będzie pozywał, czy po prostu nic więcej z tego nie wyniknie. Fajnie, jakbyśmy się dowiedzieli czegoś więcej na ten temat, a nie tylko tak rzucone w przestrzeń. No ale pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli chodzi natomiast o IEM w Katowice 2025, oficjalnie zakończyła się faza play-in, czyli to takie kwalifikacje na ostatnie 8 slotów. Możemy zobaczyć, że drużyny, które owe otrzymały, są wyświetlone tutaj. Drużyny, którym się nie udało, możemy znaleźć tutaj. Wyjechali oni z odpowiednio 2,5 tysiąca dolarów albo 4,5 tysiąca dolarów udało im się zgarnąć. Także tak to się prezentuje. Czy są jakieś zaskoczenia? Jakieś są, na pewno mniejsze, większe, ale myślę, że coś, co nas interesuje bardziej, to już ta faktyczna faza IEM-u Katowice. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. Której, jak to możemy zobaczyć, rozpoczęła się, trwa, właśnie teraz trwają mecze. Możemy sobie zobaczyć, że tak to wygląda. Należy sobie powiedzieć, że jeszcze dzisiaj zobaczymy aż 4 mecze, wśród których zobaczymy starcie G2 oraz Falcons, to myślę, że nas wszystkich dosyć mocno interesuje i zobaczymy, jak to się potoczy oczywiście. Na chwilę obecną mamy Mongols vs Liquid i Spirit vs Astralis, więc zobaczymy, co tutaj się jeszcze podzieje. Tak czy siak warto sobie powiedzieć o pierwszych wynikach, które są dla nas, mam wrażenie, średnio satysfakcjonujące, bo przykładowo Virtus Pro zwaliło G2 2-0. Ja osobiście nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie zobaczyli G2 Na scenie w Katowicach. Bardzo mi na tym zależy, nie będę tego ukrywał, z tego powodu, że mam wrażenie, że jest to chyba taka formacja, której gdzieś tam polskie community najbardziej kibicuje. W związku z powyższym zobaczenie ich na tym legendarnym turnieju, praktycznie jedynym w Polsce organizowanym, no nie chcę, powiedzieć, że to jest pewnik, ale to po prostu musi się wydarzyć. W związku z czym ja tutaj osobiście mocno trzymam kciuki, żeby Snax i spółka dowieźli w jakiś sposób. Mają oczywiście szansę, zmierzą się z G2, zmierzą się z Falcons oczywiście dzisiaj o godzinie 16, więc zobaczymy, co z tego meczu również wyniknie. No i zobaczymy, jak im się wszystko tutaj dalej potoczy. Miejmy nadzieję, że dobrze, pomyślnie i wszystko będzie w porządku. Tak czy siak mecze trwają i trzeba sobie powiedzieć, że jest co oglądać, naprawdę. Jak ci pokażę kalendarium, to widzisz, że praktycznie codziennie tak na dobrą sprawę coś się dzieje. Z przerwą tylko i wyłącznie na czwartek, ale po przerwie już mamy te lanowe oczywiście kwestie, które będą w Spodku, w związku z czym też warto o tym wiedzieć. Tak samo jak warto wiedzieć o tym, co odwalił niestety pan Roland, niestety z tego powodu, że no, delikatnie rzecz ujmując nie pykło. Pan Ultimate miał dosyć ciekawą sytuację, to znaczy jak to możemy zobaczyć, udało się tutaj dojść do sytuacji, w której mieli 3 na 2, czekajcie, pozwolę sobie troszkę przeminąć. Ultimate był skampiony tutaj powiedzmy sobie na tym foreście tutaj, no i przepuszczał, tak, takie fajne zagranie ale Trigger Discipline, że widzi przeciwników, nie strzela, trzyma ich na muszce, no i zobaczy, co się będzie dalej działo. Komentatorzy na tym etapie już się darli, że strzelaj, strzelaj, gdyż zginął NAF. Następnie szli dalej, no i w tym momencie został zauważony. I nie poszło, totalnie. Przewalili rundę, w której mieli no naprawdę rewelacyjną pozycję, zaledwie 3 sekundy do końca rundy i Mongols udało się dzięki temu wygrać, więc tutaj z tego co widziałem właśnie Spunji mocno się na to wpienił, że się tak wyrażę, więc taka nieciekawa sytuacja, ale miejmy nadzieję, że Rolandowi jeszcze dobrze pójdzie i że również jego ujrzymy na własne oczy w Katowicach. Przynajmniej i sobie, i tobie tego życzę. Tak samo jak możemy przejść do kolejnej kwestii, czyli do kwestii wzrostu liczby graczy. Mowa tutaj o unikalnej liczbie graczy, która pojawia się, jeżeli sobie wejdziemy na tą oficjalną stronę prowadzoną przez Valve, CS-ową, gdzie tam ta unikalna liczba graczy jest pokazywana. Możemy zobaczyć, że mamy wzrost z 26 milionów do prawie że 29 milionów na przestrzeni miesiąca, co jest, umówmy się, jakby na to nie patrzeć, dosyć dużą liczbą. I należy sobie powiedzieć, że jest to największa liczba jak od dwóch pierwszych miesięcy, kiedy to CS2 weszło. W związku z czym jesteśmy teraz naprawdę w dobrej sytuacji i nie będę ukrywał, trochę ta liczba mnie fascynuje. Z tego powodu, że jeżeli sobie zobaczymy na aktualną liczbę graczy, nie widzimy żadnych turbo gigantycznych wystrzałów, nie widzimy żadnych niesamowitych wzrostów, czy jakichś faktycznie takich bardzo powalonych, a tu możemy zobaczyć, że ta unikalna liczba graczy się zwiększyła. Co to może być? Po pierwsze, co przychodzi do głowy i coś, co wiele ludzi jakoś tam poddaje pod rozważania, to jest to, że może to być najzwyczajniej w świecie kolejna liczba cheaterów. Z tego powodu, że jeżeli są unikalni gracze, to jest szansa, że ktoś po prostu sobie grał, dostał bana i otworzył nowe konto. W związku z czym w ciągu miesiąca już mamy dwóch unikalnych graczy, więc może też to tak wyglądać. Z drugiej zaś strony jest szansa, że dużo ludzi przyszło nowych, stestowali tą grę i jakoś albo nie siedzą w niej dłużej, albo po prostu nie grają w nią dużo, więc też tak może być. Tak czy siak takie statystyki zostały podane, miejmy nadzieję, że jest to dobrze mierzone. No bo z tym też mogło być różnie, ale może już tego nie podawajmy pod wątpliwość. To, co już mówiłem wcześniej, dzisiejsze spotkanie G2 oraz Falcons to będzie oczywiście też m.in. spotkanie NiKo przeciwko swojej starej formacji, od której tak niedawno jeszcze odszedł. W związku z czym pierwsze takie, no i zobaczymy, jak pójdzie jemu oraz jak pójdzie G2. Szczerze trzymam mocno kciuki za G2, no i pożyjemy, zobaczymy. Coś, co należy jeszcze powiedzieć, to Bad News Eagles najprawdopodobniej oficjalnie wraca, najprawdopodobniej oficjalnie wraca. No XD.
Najprawdopodobniej wracają, z tego powodu, że zostali zauważeni jako jakby grali na Faceicie w jednym składzie oraz zostali zgłoszeni w takim składzie na IEM Dallas, w sensie do kwalifikacji do IEM-u Dallas, w związku z czym jest duża szansa, że owa formacja powraca. Czy jesteśmy jakimiś gigafanami tej to organizacji? Nie wydaje mi się, w związku z czym należy to odnotować i przejść dalej i się tym jakoś bardziej nie przejmować. Do kolejnej kwestii, którą tutaj nam Thor prezentuje, a mianowicie jaka jest różnica między Ambient Occlusion i różnica między ustawieniem medium oraz high oczywiście. Jest to pokazanie, jak zmieniają się cienie. No myślę, że jest to różnica dosyć duża. Dajcie znaka, na jakich wy oczywiście gracie, ale myślę, że takie porównanie nikomu nie zaszkodzi. Tak samo jak nie zaszkodzi pokazać obecne ustawienia, na których gra Donk. Myślę, że wielu z was to może interesować. Wiem, że dużo graczy w jakiś sposób kopiuje ustawienia, celowniki, HUD i tak dalej od pro playerów, żeby wiadomo mieć jakby jak najlepsze i w pełni to rozumiem, jakby w pełni to jak najbardziej popieram, w związku z czym jeżeli chcesz grać tak jak obecnie najlepszy gracz na świecie, no to ustawienia widzisz na swoim ekranie. Co należy jeszcze powiedzieć, to to, że po ostatnich update'ach związanych właśnie z nowym sezonem, oczywiście drugim, jeżeli chodzi o Premier, doszło do sytuacji, kiedy to ponoć bardzo duże są problemy z FPS-ami, w sensie są duże spadki, jakieś lagi i tak dalej. I tutaj możemy zobaczyć, że widzimy jakby rozwiązanie tego problemu od Tora. Jest to ziomek, który często rzuca nam światło na jakieś takie właśnie techniczne kwestie, na kwestie jakichś tam benchmarków i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym szczerze uważam, że jeżeli on coś rzuca, to to może się na ogół sprawdzać. W związku z czym jeżeli masz takowe problemy, to zastosuj się do tego. Z tego, co możemy tutaj zobaczyć, to tak na dobrą sprawę chodzi o skasowanie cache shaderów, w związku z czym nie powinno być to jakieś turbo problematyczne. No musimy zrozumieć, że już chyba mija drugi tydzień, kiedy to market Steam totalnie nie działa. No to jest jakiś naprawdę fenomen, nie będę tego ukrywał, nie będę też tutaj jakoś się mega na tym spuszczał, bo to czy ten rynek działa, czy nie, no przykre, bo przykre, ale z drugiej strony, no co mogę z tym zrobić, więc nie pozostaje mi nic innego jak mówić XD i liczyć na to, że Valve faktycznie coś tym rynkiem robi. I to, że teraz są takie bugi, to nie jest to, że po prostu rozpierdzielili, to już tego nigdy nie naprawią, to po pierwsze, żeby to naprawili, a po drugie można naiwnie wierzyć, że cokolwiek sensownego z tym zrobią, że może się okazać, że będzie coś ciekawszego, nowego. Co? Ciężko powiedzieć, czy na to liczę? Nie. Czy w to wierzę? Nie. Ale może by się udało, byłoby miło. Dzięki za oglądanie, miłej niedzieli ci życzę, trzymaj się, strzała!